Mamy kilka pomysłów na te święta. Ciasto. czterdzieści mililitrów oleju rzepakowego zamiast każdych pięćdziesięciu gram masła. Mniej cukru niż w przepisie lub stevia. Mąka orkiszowa smakuje jak pszenna, mniejsza blacha.
Do jarzynowej albo śledzia użyj jogurt zamiast majonezu. No dobra, chociaż pół na pół. Jedna łyżka majonezu to sto do stu dwudziestu kalorii, a jedna łyżka jogurtu to tylko dziesięć piętnaście kalorii.
W ozdobnej miseczce mandarynki w słoju dekoracje, nie kolejne cukieraski, żeby dopychać słodkie na siłę.
Wiem, wiem, tłuszczyk to nośnik smaku, ale pierogi może lepiej gotowane lub pieczone.
Rybka na parze lub pieczona, nie tylko panierowana i smażona.
Kompocik wigilijny jest już dość słodki od suszonych owoców, ale jak coś możesz użyć stewii, ksylitolu lub erytrytolu.
Proszę bardzo, choineczka z rozmarynu albo mięty czy pietruszki i pijemy wodę, a nie kolę lub alko.
Może to mało oczywiste, ale na świątecznym stole postaw surowe warzywa. Zielone listki będzie bardziej lekkostrawnie.
Umówcie się, kto co przyrządza i ile, żeby nie było później pięciu serników i dwunastu makowców.
Nie głódź się przez cały dzień w oczekiwaniu na wieczorną rozpustę. Nakładaj małe porcje i wstawaj często od stołu.
Oczywiście, że święta są raz w roku, ale zdrowie to właśnie pojedyncze wybory, świadome i zgodne z tobą.
Żeby lepiej się czuć i mniej chorować, pod choinkę warto wrzucić te dwie książki.
Na zdrowie Hanny Stolińskiej.
Zdrówka, Agi Szuścik.
Smacznego, na zdrowie i zdrówka!
Zdrówka!